Partnerem odcinka jest RR Moto, czyli największy sklep motocyklowy posiadający w swojej ofercie odzież i akcesoria dla motocyklisty, największy wybór w jednym miejscu, fachowa obsługa i pomoc. Polecam serdecznie. Halo, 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 witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. Jest mi niezmiernie miło gościć Was po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na targi motocyklowe do Wrocławia, na które wybrałem się z Motonatką. To właśnie w zeszłym roku, bo w sezonie 23 Motonatka skradła Wasze serca. Odcinki z nią bardzo się przyjęły, bardzo się Wam podobały i prosiliście o dużo więcej takich odcinków. Także postanowiliśmy połączyć swoje siły i wybrać się na targi do Wrocławia razem. Ale oprócz mnie i Motonatki pojawiła się zupełnie nowa osoba, którą będziecie mogli teraz zobaczyć. Także zapraszam na krótką prezentację Huberta i jego Ducati Panigale, które pojawi się w tym roku na moim kanale. Zapraszam.
Odpisujemy widzom.
O.
Halo, dzień dobry. Jedna osoba, 4.
Jedna osoba.
Cześć. Halo, halo. 43 osoby. Siema.
Siema.
Siema. I tak, jedziemy do Wrocławia z Hubertem. Jedziemy i będziemy się rozstawiać, jak zdążymy.
A jak nie, to nie.
Mamy jeszcze 114 km do Krzycha, a od Krzycha do Wrocławia 150 ponad.
170.
A, no to prawie 200, więc jeszcze dużo drogi przed nami.
Może go na pakę weźmiemy.
<laughs> Siądzie na Hondę z tyłu. Ale ładnie tutaj.
Ładnie, no.
Drzewka.
Takie drzewka są.
Dziko. Hej! Ojej, jaka słodka.
No uciekaj. No uciekaj. O, ucieka.
Jaka dupka biała. Hops, hops. Ej, otwórzcie mnie i że ja tu siedziałam. Nagrajcie to.
To jest na Hondę, bez jeden.
Zostaw! Ej, otwórzcie i powiem, że przyjechałam na Hondzie.
A Ducati nie jest oparte o ścianę? Oparte.
No jest oparte.
Mocno?
No, trochę.
To mam ci otworzyć?
Tak.
Ej, nie wiem, czy prosto na drzewko, chyba to chyba dawaj, bo to zobacz jest.
Uwaga, uwaga. Co?
Dobra, no.
Siemano, przyjechałam na Hondzie. <laughs>
Ej, bo to się zamyka, wychodź.
Mocniej trzeba popchnąć, wiesz?
Zajebała.
A jak chodzi, jak... Dobra, mam jechać? No pasy dawaj na
Tak jest, siemanko.
Kierujesz, Krzysiek? Jedziesz? Co? Kierujesz?
A.
A chcesz jechać? A czujesz się tu pewnie? Cześć, siemanko, z tej strony Krzychu. Dzień pierwszy wyruszamy, dzień drugi w sumie już dla nas. Wyruszamy dzisiaj na targi.
Wczoraj był dzień zerowy.
Tak.
<laughs>
Oddaję głos Natalii.
O, dzień dobry, dzisiaj jedziemy na pierwszy dzień targów. I co? Zbieramy rzeczy z busa i lecimy na nasze stoisko.
Tak.
Także będzie fajnie, czekamy na Was. I co jeszcze?
No chyba tyle, no. Mamy ładną kartę parkingową.
Tak, i mamy identyfikatory takie piękne.
Z mapką dojazdu.
Zaprezentuję.
Tak, piękne są.
Wejścióweczki, elegancko. No, mam nadzieję, że motocykle stoją, jak wczoraj.
Jest z nami jeszcze Hubert.
A kierowca?
Siema.
Kierowca z bombowca.
Jadę się dobrze bawić.
30 zł, reserved. Kupione 2 lata temu, polecam.
Ja nie mam żadnych i żyję. <laughs> Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krzychu, jesteśmy na targach motocyklowych we Wrocławiu, a tutaj jest właśnie nasze stoisko. Możecie sobie zobaczyć parę przebitek, jak to u nas wyglądało. Mamy dzisiaj sobotę 16 marca, a to jest dzień pierwszy targów motocyklowych we Wrocławiu.
Halo, halo, budowa wjeżdża.
Halo, halo, budowa.
Proszę bardzo, piękna ja. Piękna i młoda.
I don't know what it means, but there's a smile upon your face. And I see something shimmering in your eyes. And they say if you wanna glimpse the future, you need space. And you said you'll put down your morning guns. Would you follow me to wonders? Take my hand and walk beside me in a world of thunder. Fear is an imposter. When you look at me this way, I find it hard to not give in.
Czemu?
Trzymaj.
Pełen luz, możemy sobie fotę walnąć.
Came weeks, it felt just like the night before. You were slowly fading in my mind. When you left, I was so completely gone, but now I'm sure things to find.
Właśnie, powiedz coś tak mega głośno.
Halo! Raz, dwa, trzy!
Podpisuję swoje zdjęcia. Zapraszam. Hej! <laughs> A co tam?
Chciałem się ciebie zapytać, dlaczego akurat wybrałaś ten motocykl i co my tutaj w ogóle dzisiaj robimy? Tutaj jest mikrofon, także możesz się...
Dzisiaj się wystawiamy. Krz, krz. Wiem, wystawiamy się na targach we Wrocławiu, na hali stulecia.
Tak, tak?
Jesteśmy z naszymi pięknymi motocyklami. A czemu wybrałam Hondę? Bo mieści się na moją kategorię, no i to po prostu była miłość od pierwszego wrażenia. No, spójrzcie tylko na nią, no. Piękna.
Jest piękna.
Jest piękna. Zakochałam się, jak ją tylko zobaczyłam, mówię, musi być moja. Także polecam Hondę CBR 500, zwłaszcza w czerwonym malowaniu, robi wrażenie.
Tak. A my bez zbędnego gadania lecimy dalej. Możecie sobie zobaczyć kolejne wstawki,
Z dzisiejszego dnia.
przebitki z dzisiejszego dnia. Zapraszamy.
Robimy konkurs. Znaczy konkurs. Robimy niespodzianki.
Tak, potrzebujemy hasło. Jakie hasło wymyślić?
Potrzebujemy jakieś chwytliwe słowo, żeby na hasło powiedzieli.
Chciałem dać ogórek, no
<laughs> Nie ma ogórka, jest pomidor, bo pomidor jest czerwony, Honda też jest czerwona, wszystko się zgadza.
ale nie ma ogórka. A tak w ogóle to mamy dzisiaj dzień drugi targów, jest niedziela, 17 marca. Tak dla ścisłości.
Tak. Wyposażyliśmy się w mikrofon, żeby być bardziej profesjonalni w nieprofesjonalnym wydaniu, ale będzie zajebiście.
Tak.
<laughs> Na hasło pomidor. No czekaj, bo mi się plączą palce.
Na hasło pomidor, no.
Uwaga, zaraz wstawimy storkę, proszę bardzo, przejmij.
Przejmuję tego vloga.
Story się wkleja powoli.
Tak właściwie to nie... Chciałem powiedzieć motovlog, ale to nie jest motovlog, to jest...
To jest vlog o tematyce motocyklowej.
No to jest vlog z targów po prostu.
Okej, też to dobrze brzmi.
No. Dzień drugi, muzyka gra, brakuje jeszcze Hubsona, ale zaraz dotrze, tak?
Tak, tak, oczywiście. Hubert po prostu musiał się wyspać.
Tak, tak. On troszeczkę dłużej, Ducati.
Bo on tutaj został wieczorem sprzątać. Dobry chłopak. Kask mi schował. Dziękuję, Hubi.
Użytkownicy Ducati po prostu potrzebują więcej snu i to jest...
Tak, tak.
No tak to wygląda niestety, nie?
<laughs> Czy to dobrze wygląda? Ogarnął, o co chodzi? Czy będą pytać 20 razy?
A, bo niby gadamy do tego, ale tak naprawdę gadamy do tego.
Muszę lewo. Gadamy do tutaj gadamy. Cześć, siemanko, witamy dzisiaj we vlogu. Jesteśmy na hali stulecia we Wrocławiu. Jest ze mną Krzysztof, Krzychu TV i Motonatka, czyli ja.
Siemanko, witam, witam, miło mi. Tak, tak, dokładnie.
I co my tu robimy?
Co my tu robimy? Jest dzisiaj dzień drugi, ale to już mówiłem wcześniej. Co my tu robimy?
No wystawiamy się!
<laughs> Wystawiamy się, no.
Spędzamy miło czas.
Tak.
Rozdajemy kokardki, cukierki, naklejki, inne gifty, ale to oglądajcie Instastory.
I inne gifty.
Kto obejrzy, ten wie. Hasło pomidor. <laughs> Krzychu chciał ogórek, ale wiadomo, pomidor jest czerwony.
No chciałem ogórek, no.
Pomidor jest czerwony, więc wszystko się zgadza. Dzień dobry, mamy pierwszą zwyciężczynię. Jak się nazywasz?
Weronika.
Witamy Weronikę i zgarnia od nas niespodziankę. <laughs> A powiedz jeszcze do mikrofonu hasło.
Pomidor.
Tak.
Miał być ogórek.
<laughs> Nie, pomidor jest czerwony.
Czemu teraz Shimy nie masz?
A, bo dzisiaj jestem... Tu mam Shimę, tu mam Shimę.
Takie kręcenie tyłeczkiem by akurat do Shimy pasowało.
A.
Ja też mam Shimę.
Shima Bikers! Dzień dobry, mamy tutaj kolegę Dominika. Witamy. Jakieś słowo do mikrofonu? Kogoś pozdrawiasz?
Pozdrawiam rodziców, brata oraz całą ekipę Moto SZ z Jastrzębia.
Pozdrawiamy! Chcesz kogoś pozdrowić, bo tutaj się nagrywa.
Rodziców, ale nie wiem, czy zobaczą to <laughs> tak naprawdę.
Pozdrawiamy tatę. Zobaczą, jak pokażesz, to zobaczą. Pozdrawiamy.
I wszystkich znajomych, którzy też oglądają ten kanał.
Pozdrawiamy serdecznie. I am not very good to English and we have new man to win my concourse.
Hello.
Proszę bardzo, for you.
Oh my God, thank you very much.
And wow.
Your size?
What?
XL t-shirt, yeah?
Yeah, Damn,
Good? Okay. And the photo. Your name?
You can put Donna, D-O-N-A.
D
O N
N M
A N N, like Natalia.
Doma N.
Okay, it's okay. Perfect.
Yeah, good. <laughs> Nice.
No worries.
Thank you.
Thank you very much.
Uuu. W sumie podobnie jak na mojej Hondzie. Dzień dobry, siedzimy dzisiaj na Suzuki GSX 8R, bardzo ciekawy motocykl. Pozycja podobna jak do mojej Hondy. Także myślę, że by się tym przyjemnie jeździło. Ciekawy. Ale nie wygląda jak 800.
Even if I try to leave, you still make me wanna stay. You ask me to believe in the words that you say, but I can't be strong if you can't move on. Don't you think we've had enough of the drama you bring? Ain't you tired of thinking we can get through anything?
Dziękuję ci bardzo, ładne.
Dlatego, że mi się twój kontakt kojarzy po prostu z podróżami, jak sobie jeździcie gdzieś.
O.
Dla ciebie.
Ojeju, jakie śliczne, dziękuję.
I dla Huberta.
Hubertowi przekażemy, bo nie ma go, wiesz?
Jeszcze. Dobrze. To weźmiecie mu?
Tak.
Proszę.
Demonstracja.
Czad.
Śliczne.
'Cause I can't move on if you can't be strong.
Dla Mai, tak się pisze? Tak. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Także jeszcze raz, dziękujemy wszystkim za obecność. Targi zmierzają ku końcowi w dniu dzisiejszym. Jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tych dwóch dni. No i tyle. Dziękujemy wszystkim, każdej osobie, która podeszła po zdjęcie, podeszła po prostu pogadać. Miejmy nadzieję, że pojawimy się również za rok w tej samej ekipie, a może nawet będzie większa ekipa. Kto wie. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję. Przekazuję tutaj nasz piękny mikrofonik na kablu Hubertowi. Widzicie, plącze mi się język, jak mówię.
Siemka.
Ale bliżej, bliżej.
Wsadź, wsadź.
W ogórki? Nie? Halo, halo, witam na kanale.
Jeszcze chciałbym dodać, że te oto czerwone Ducati nikt go jeszcze nie miał okazji zobaczyć na kanale, ale myślę, że w najbliższych miesiącach się pojawi, tak Hubert?
Pewnie tak.
Ponagrywamy coś?
Jak?
Także wyczekujcie i Ducati Panigale pojawi się u Krzycha na kanale.
Ale rymy! Christopher!
Kilka słów ode mnie. Chciałem podziękować wszystkim, szczególnie za wczoraj. Za dzisiaj bym chciał trochę może przeprosić, bo trochę późno się pojawiłem, ale miałem jakby wczoraj swoje urodziny, trochę świętowaliśmy.
Gwiazdy zawsze się spóźniają.
Natalka tu ratuje mi życie, za co jej bardzo dziękuję.
Ogórki od pani Teresy, babcia, dziękujemy.
Ogórki od pani Teresy. Myślę, że bez nich sami by pakowali te motocykle zaraz na busa. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się za rok. Było bardzo fajnie. I tu, i na mieście z tymi wszystkimi ludźmi bawiliśmy się świetnie. Więc no, widzimy się za rok.
Dzień dobry, bardzo super się bawiłam na targach, poznałam dużo osób. Miło było was wszystkich zobaczyć na żywo i mega dziękuję za każdą rozmowę z wami. Super miło, że podeszliście, zrobiliśmy foteczki, dostałam dużo różnych fajnych Na chuj trąbisz!
Nie na chuj, tylko na ciebie.
Jak jeździsz, ty penisie?
O, cicho. Pij te ogórki. Dostałam dużo fajnych prezencików od was, za co dziękuję i do następnego. Widzimy się, mam nadzieję, z niektórymi na drodze. A jak nie, to pewnie gdzieś się jeszcze złapiemy. Dziękujemy!